A! <clears throat> Kolejny piękny dzień. Słońce świeci. No. Co ty robisz? Znaczy, cześć panie Marcin, ale to nie twój dom. Dobra. Yy, no, trzeba będzie coś zrobić. Znaczy coś porobić, nie można gnić w domu. W sumie to jestem głodny. Heh. Muszę coś zjeść. Sklep z liderem, jak w bagnie. Heh. Ja, jakbym nie wiedział. Yy, dzień dobry, pani Jasiu, czy pani Gienio. Yy, no. Yy, stek. pięć złotków. Yy, ryba. cztery złotki. Dobra. Yy, dziękuję. Do widzenia. Mm, no. No ale szybko dzień minął. Idę spać w sumie, zjem i idę spać. No. Om niam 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 niam. Om niam niam niam. No, to chyba trzeba już i spać. No. Czy, niby wcześniej, ale... To spać. A. No. Uuu, co to? Uuu, o co chodzi? Czy ktoś mu, czy ktoś mi powie, o co tu chodzi? Ej, panie Marku, o co chodzi? Atakują nas! Bombardują, musimy szybko iść do, i, i biec do schronu. A, okej. A, a, szybko do schronu. Szybko do schronu. A, szybko. A, no, no nie wejdę. A, a szybko. Gazem. O, zasady. Nie krzyczymy, nie kupcie, nie piszymy, nie kupciamy. Okej. A... O, oj, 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 co się stało? Czy pamiętam, co się stało? Było bombardowanie. A, moje plecy. E, o nie. O nie. Wszystko z... Wszystko zostało zbombardowane. Nie ma nikogo, naprawdę? Przeżyłem tylko ja? O! Przeżył pan Piotr. Dzień dobry. Dzień dobry, synu. Musisz... Yy, musisz stąd jak najszybciej uciekać. Promieniowanie, nie, promieniowanie jest coraz wyższe. A, no dobrze.
A, no to muszę, to muszę iść. Nie hałasuj tam. Czyli, czyli muszę, yy, czyli muszę iść, bo znaczy, muszę wyruszyć w drogę, bo nic mi tutaj specjalnie nie zostało. No. Nie hałasuj, to muszę, no. No to w drogę, w poszukiwaniu życia. O Jezu. Idę już tak z piętnaście godzin. Ledwo wytrzymuję. O, jakaś stacja benzynowa. Szybko, szybko. Muszę przeżyć. W sumie nie wiem, jak długo dotrwam. Tak, stacja paliw. O, króliczek. O Jezu, tutaj też doszło do promieniowania. Prąd. O, światłość. O, jakaś, jakaś skrzynia. Chlebki i lepszy miecz. Tego starego sobie wyrzucę. Notatka. Dziennik Roberta. Rozdział pierwszy. Mam nadzieję, że te zombie mnie tutaj nie znajdą. Ta choroba była nieunikniona. Nie wiem, jak długo przeżyję. A, pamię... Czy ten gościu... Co on mówił? On mówił jakiś zombie. Tak, już pamiętam. Czyli... Czyli... Tak, najpierw zombie przyszły z Chin, potem U S A rzuciło na nas bombę atomową, myśląc, że to je zabije, ale nie zabiło i przy okazji zniszczyli cały świat. Przy okazji siebie. Tak, pamiętam. Pamiętam. Ojej, czyli zostałem sam? Nie, na pewno nie, muszę kogoś szukać. O, Romburg. A, tam! Romburg, tam jeszcze jest miasto, może tam ktoś jeszcze żyć. Muszę się tam czym prędzej udać. Tak. Tak. Pawetersburg. No. Romburg, idę do ciebie. Koniec części pierwszej.